Szkoła w Kolbudach obchodziła jubileusz 80-lecia swojego istnienia. To wyjątkowe święto pełne wspomnień, wzruszeń i dumy z wieloletniej tradycji.
Szkoła w Kolbudach była jednym z najważniejszych miejsc. Tu się kształciły dzieci, młodzież, tutaj odbywały się wydarzenia kulturalne, wydarzenia patriotyczne. To było centrum nie tylko edukacji, ale też kultury, spotkań i dlatego dziś gościliśmy kilkuset gości. Dzieci, młodzież, absolwenci, byli nauczyciele emerytowani, byli dyrektorzy. Znakomita większość ich pojawiła się dzisiaj, bo to zawsze było centrum gminy Kolbudy. Dzisiaj również stało się to centrum gminy Kolbudy. To miejsce jest po prostu magiczne. Tu odwiedziło nas mnóstwo znamienitych gości z Gdańska i z Warszawy. Wszyscy doceniają tą szkołę, bo szkoła imienia Zaruskiego w Kolbudach jest jedną z najlepszych w regionie, znana szkoła. No i z tej szkoły wyszli znamienici absolwenci. Ja jako organ prowadzący życzyłbym sobie, ale również wszystkim w tej szkole, aby kształcenie było na jak najwyższym poziomie. Dziś obiecałem starania, aby na bazie tej placówki również poszerzyć tą szkołę o klasy licealne. Mamy patronat korpusu dyplomatycznego. Chcielibyśmy otworzyć klasę licealną na przykład o profilu dyplomatyczno-administracyjnym. Więc zakres realizacji różnych usług oświatowych tej szkoły chcielibyśmy rozszerzać. A ponieważ w minionym tygodniu mieliśmy również Święto Edukacji Narodowej, serdecznie wszystkim nauczycielom chciałbym podziękować, obiecać o jak największe wsparcie ze strony gminy. Uśmiechajmy się do siebie, jesteśmy wszyscy dla siebie sąsiadami, a szkoła w Kolbudach jest naprawdę miejscem magicznym.
Tak naprawdę rozpoczynamy w Kolbudach świętowanie właśnie jubileuszu 80-lecia istnienia szkół w powiecie gdańskim. Równolegle odbywa się uroczystość w Pruszczu Gdańskim, za chwileczkę w Pomlewie i za kilka dni w Szkole Podstawowej w Wiślince. Dbałość o tradycję, kultywowanie tradycji jest obowiązkiem współczesnych, a takie uroczystości, myślę, są doskonałą okazją, by powspominać tych, którzy tworzyli szkołę, którzy dbali o szkołę w dawnych czasach. Jest też przesłaniem dla współczesnych, by pielęgnowali właśnie te tradycje, by pamiętali o tym, iż szkoła to dydaktyka, ale także wychowanie, i szkoła to klimat, to serc wspólnota, wspólne działanie. No jest wiele aspektów, w których musi szkoła współczesna funkcjonować.
Jubileusz 80-lecia to było bardzo duże wyzwanie, natomiast ten fantastyczny zespół ludzi, którzy pracują w naszej szkole, W filii Buszkowych i w przedszkolu. Wspólnymi siłami ustroiliśmy salę. Bardzo wielka praca Rady Rodziców, fantastyczny zespół pracowników obsługi. Byłem bardzo zestresowany do dzisiejszego dnia, bo to nie tylko dzisiaj 80-lecie, ale wczoraj również ocenialiśmy tablicę pana Andrzeja Marciniaka, himalaisty, który zdobył Mount Everest. Jest naszym mieszkańcem, kolbudzianinem, zdobył szczyt. Także wiele wyzwań przed nami, ale dajemy radę. Z zespołem po prostu się da i tak jak powiedziałem na zakończenie, rzucamy kolejny bieg do 90-lecia z tym zespołem, tak? Bardzo, bardzo fajnym.
80 lat to dla szkoły bardzo zacny wiek, ale właśnie przed nimi jeszcze też nowe wyzwania. Ja życzę przede wszystkim absolwentom i uczniom szkoły, żeby mogli spędzić i wieść takie życie, jak ich wspaniały patron, generał Mariusz Zaruski, który miał tyle funkcji, był wojskowym, był poetą, był malarzem, był taternikiem, był wychowawcą harcerzy, był ułanem, miał tyle funkcji, że w jednym życiu przeżył kilka żyć. Ale on miał jedną bardzo ważną zasadę. Był człowiekiem bardzo pogodnym, zawsze uśmiechniętym i odnosił się z ogromnym szacunkiem i ciekawością do każdego innego człowieka. I ja życzę wszystkim, bo żyjemy w czasach ciężkich, żebyśmy uśmiechali się do siebie i żebyśmy szanowali się nawzajem, żebyśmy byli otwarci na nowych ludzi i ciekawi świata.
Podczas uroczystości nie zabrakło wspomnień absolwentów.
To były wspaniałe lata zabawy, radości, uczenia się, poznawania nowych przyjaciół, kolejne znajomości, później już praca edukacyjna, która przynosiła satysfakcję, osiągnięcia, wyniki, a później już kierowanie placówką, jeszcze większe wyzwanie, większy obowiązek, ale dzięki wspaniałemu zespołowi ludzi, którzy tutaj każdego dnia zostawiają serce, zaczynając od pracowników obsługi, administracji i rodziców, i nauczycieli, mogliśmy osiągać te wszystkie sukcesy i się rozwijać. To było moje marzenie, żeby po latach edukacji w szkole średniej i skończeniu studiów wrócić tutaj do pracy z dziećmi, z młodzieżą, bo to mnie zawsze inspirowało i było moim marzeniem.
I nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce.
Będąc uczennicą, rozpoczęłam naukę w starej szkole w Byłym Młynie na ulicy Dworcowej 7, w którym dyrektorem był mój tata Stanisław Konieczek. Mama uczyła języka polskiego. Tak się nawet złożyło, że mieszkaliśmy w jednej z sal. Wspominam bardzo dobrze, mimo że nie było łazienek, były bardzo takie skromne warunki, ale wszyscy z chęcią uczyliśmy się. Moją wychowawczynią była obecna na tej uroczystości pani Anna Muchowska, która uczyła w tamtych czasach języka rosyjskiego.
Ja bardzo dobrze wspominam tą szkołę. Wtedy sobie nie zdawałem z tego racji bytu, ale po latach mogę powiedzieć, że ta szkoła dawała bardzo duże możliwości edukacyjne. Pamiętam również taką sytuację, że wychodząc z tej szkoły poszedłem do Gdańska, do szkoły średniej. Tam też może trochę się wstydziłem, ale no, skromnie odpowiadałem, że jestem ze szkoły z Kolbud, tak? Nauczyciele bardzo pozytywnie reagowali, wręcz mówili, że no, jak pan pochodzi z Kolbud, to jest pan na pewno bardzo dobrze przygotowany do tej szkoły, także tutaj zawsze chwalili tą szkołę. Później już człowiek z dumą odpowiadał, że pochodzi z tej szkoły Kolbudy.
Ja spędziłam w tej szkole 10 lat, także wspominam je bardzo dobrze. Właśnie przejrzałam kroniki, na których odnalazłam siebie i swoich znajomych. To był najlepszy czas spędzony tutaj. Myśmy się dużo nauczyli, a przyjaźnie trwają do dziś. Ja życzę dzieciom, które przyszły do tej szkoły, żeby lubiły do niej chodzić tak samo jak ja. Nauczycielom życzę cierpliwości i oczywiście jak najlepszych funduszy na rozwój placówki.
Dzisiejsi uczniowie Zespołu Szkół w Kolbudach z dumą kontynuują tradycje swoich poprzedników.
Szkole w Kolbudach na jubileusz 80-lecia i dalsze lata życzymy uczniów odnoszących sukcesy, miłych nauczycieli, spokojnego czasu i aby mogła więcej takich jubileuszów obchodzić w tak radosnej atmosferze.
To wydarzenie było nie tylko okazją do wspólnego świętowania, ale też do spojrzenia w przyszłość z nadzieją, że kolejne pokolenia będą kontynuować tę piękną tradycję. Jeśli podoba się Państwu to, co robimy, zachęcamy do postawienia nam kawy. Link w opisie.